Najważniejsze, żeby nasz prezydent mówił ładnie po angielsku.
Tak myśli niestety bardzo wiele osób. Niezależnie od tego, czy się z tym zgadzasz, czy nie, obejrzyj to nagranie do końca, bo na pewno się czegoś nauczysz i myślę, że wyciągniesz wnioski, które pomogą Ci lepiej mówić po angielsku, ale też w dowolnym języku obcym. To nie jest pierwszy film tego typu na moim kanale. Wcześniej nagrałem już trzy odcinki, w których analizuję wypowiedzi różnych polskich polityków po angielsku. Po obejrzeniu tego nagrania zachęcam Cię do obejrzenia. Szczerze mówiąc, nie planowałem nagrywać kolejnych odcinków z tej serii, ale wiele osób pytało mnie w komentarzach i w wiadomościach prywatnych, czy przeanalizuję to, jak po angielsku mówi Karol Nawrocki. Początkowo nie byłem do tego przekonany, bo generalnie uważam, że trochę za dużo się o tym mówi i za bardzo skupiamy się na tym, jak niektórzy politycy mówią po angielsku, a za mało na tym, co mówią, co chcą przekazać. Oczywiście, że lepiej, żeby dobrze mówili po angielsku, niż żeby nie mówili wcale lub słabo. To jest jasne. Ale dla mnie to jest raczej mało istotne. Dla mnie to jest tylko taki miły dodatek. Ci, którzy znają mnie dłużej, pomyślą pewnie,
No ale jak to? Przecież zawodowo zajmujesz się językami od tylu lat, to dla ciebie tym bardziej to powinno być ważne.
no właśnie nie. Dla mnie istotne jest, co ktoś mówi, obojętnie w jakim języku, jakie ma poglądy i czy się z nimi zgadzam. A języki, jak wspomniałem, to jest tylko taki miły dodatek, ale nie na tyle istotny, żebym z tego powodu miał kogoś popierać lub nie popierać. Wydaje mi się, że trochę za bardzo się tym podniecamy, jak ktoś mówi po angielsku. No ale skoro jest takie zainteresowanie tym tematem, to postanowiłem, że nagram taką analizę. Tym bardziej, że wcześniejsze filmy z tej serii pobiły rekordy oglądalności na moim kanale, więc czemu nie? Za chwilę zobaczysz fragmenty czterech nagrań. Jedno pochodzi z dwa tysiące osiemnastego roku, więc jest to już dość stare nagranie. Drugie z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a trzecie i czwarte z tego z dwa tysiące szóstego roku. Będę te nagrania zatrzymywał i komentował na bieżąco.
Drodzy Państwo, ladies and gentlemen, it uh, falls to me to summarize this uh, conference, today's conference. That it's not easy task uh, for me, it's very hard task because I'm a historian, and as you know, in history, summarizes and uh, some conclusions are made very frequent even after one hundred uh, years.
No tutaj pojawiło się parę błędów, e, brakowało przedimków w kilku miejscach, na przykład it's not easy task, it's very hard task, powinno być it's not an easy task, it's a very hard task. E, powiedział też tutaj coś takiego jak summarizes and conclusions, powinno być chyba summaries and conclusions. Summarize to jest e, czasownik.
So do these conclusions after a few minutes uh, after end of the conference is a very hard task, but I need to bite the bullet uh, and uh, get, give it and give my best uh, shot. I have one ma main conclusions, uh, conclusion, ladies and
Przyznam, że nie zrozumiałem początku tego e, fragmentu. Powiedział coś takiego jak do these conclusions. Nie wiem, nie wiem, co to było za słowo na początku. E, znowu tutaj brakowało przedimków w kilku miejscach. E, no, pojawił się za to fajny idiom to bite the bullet. Jest to fajne, chociaż z drugiej strony to trochę kontrastuje z, z tymi prostymi błędami gramatycznymi, które są dość liczne.
uh, gentlemen, and main similarity between our uh, museums. Uh, it's the fact that battlefields, uh, as I think uh, we care about, are still teaching us uh, about the war.
Are still teaching us about the wall. Ja tam słyszę słowo wall. Chyba chodziło o world, tak mi się wydaje. Jeżeli tak, to dość niewyraźnie to zostało wymówione. Może przeskoczmy kawałek dalej.
It's also obvious because we need more time to do this, and maybe we will do this in the future, but I'm very happy that we have met here in Gdańsk, in Museum of the Second World War.
Second World War? Coś takiego. Chodziło oczywiście o World War, ale to zostało tak bardzo niewyraźnie wymówione, że aż zlało się w takie jedno, nie do końca wiadomo jakie słowo.
I'm sure that our discussion was very fruitful, and it was only a first step, and the further steps will come.
Further steps? Nie wiem, co to jest za słowo further. Chodziło o further. To jest dość trudne słowo do wymówienia. Generalnie ten dźwięk, który zapisujemy jako T H, jest dość trudny do wymówienia dla, Dla wielu narodowości, dla Polaków, ale też dla większości ludzi, którzy uczą się angielskiego.
Thank you for your time, for your attention, for your wise words, and see, maybe not in Gdańsk, but in the place when which we can set in the future. We'll still keep in touch. Thank you very much.
No tutaj się troszeczkę pogubił, bo powiedział coś takiego jak in the place when which we can. Nie bardzo wiedział, jak, jak to powiedzieć. No, generalnie nie jest źle, ale kilka niedociągnięć jest.
Kilka niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia?
Przyznam, że było kilka momentów, w których nie potrafiłem zrozumieć, jakie słowo powiedział. W niektórych zdaniach domyśliłem się z kontekstu, ale w innych do tej pory nie wiem, jakie to miało być słowo. No pamiętajmy, że to jest dość stare nagranie sprzed ośmiu lat, więc sprawdźmy teraz coś nowszego. Będzie to nagranie ze spotkania w Białym Domu, które przyznaję, że miałem okazję tłumaczyć symultanicznie na żywo, więc mniej więcej pamiętam, jak mu poszło.
Mister President, thank you very much, and I would like to express my gratitude for your invitation only after one month uh, from my sworn, uh, in sworn and from celebration for my inauguration.
No tutaj troszeczkę się zagubił, jak mówił o zaprzysiężeniu, nie wiedział chyba dokładnie, jak to powiedzieć. No ale ważne jest to, że płynnie przeszedł dalej i to jest na pewno plus. Mimo tej drobnej wpadki mówił cały czas to, co chce powiedzieć, nie zatrzymywał się, przez co ten błąd nie był może aż tak widoczny.
It means that uh, Polish-American relations are very important, very strong. I think that we have uh, so strong relations that we have never had.
I think that we have so strong relations that we have never had. No jest to oczywiście zrozumiałe, ale no, coś mi tutaj zgrzyta gramatycznie. Można to powiedzieć dużo zgrabniej i krócej, na przykład Our relationship has never been stronger.
And it's very important for me. Our relations are based, of course, on the values. Right. Thank you very much for your support, for your endorsement during my very hard campaign. Uh, I remember it, and I'm very grateful for uh, your support. It was the fight me against others, so your support was very important. And the support of Polish people, Polish diaspora in United States of America, we have almost or more than ten million people.
No tak, tutaj padło słowo e, Polish. E, dobrze by było, żeby nasz prezydent wymawiał maksymalnie poprawnie to słowo. To jest generalnie dość częsty błąd i w przypadku innych słów nie czepiałbym się tego aż tak bardzo, natomiast mówimy tutaj o słowie, które odnosi się bezpośrednio do kraju, który on reprezentuje, więc wypadałoby, żeby akurat to słowo wymawiał wręcz idealnie. Polski po angielsku to Polish, a nie Polish. Polish oznacza polerować. Jeżeli mówimy o Polsce, mówimy Polish. Więc tutaj e, głównie do tego bym się przyczepił.
Yes, of course, it was a terrific accident in Poland. Thank you for this gesture that F thirty-five uh, opened our uh, meeting. Uh, Major Krakowian was one of the best Polish pilots, well-honed Polish pilots, and he died. He lost uh, two children, so it, it was a great tra- tragedy in, uh, in Poland.
He was a legend.
Tutaj padło takie dość rzadko używane e, określenie jak well-honed. E, oznacza ono, że ten pilot, o którym mowa, był po prostu mistrzem w swoim fachu, jego umiejętności były na najwyższym poziomie. E, no, na pewno ktoś, e, ktoś go tego słowa nauczył, bo jest to słowo znacznie wykraczające poza e, poziom, na którym jest moim zdaniem Karol Nawrocki. Pojawił się tutaj oczywisty błąd w zdaniu he lost two children. Oczywiście miało to oznaczać, że osierocił dwoje dzieci, a wyszło z tego, że stracił dwoje dzieci, czyli wyszło na to, że to te dzieci zginęły. No, na pewno nie o to chodziło. Można było powiedzieć he orphaned two children. I mamy tutaj też w tym fragmencie coś takiego jak a great tragedy. I pamiętam, że wiele osób bardzo się tego czepiało. Jeżeli uważasz to za błąd, to znaczy, że nie znasz języka angielskiego. Great oznacza nie tylko świetny, wspaniały, ale oznacza też wielki. Więc a great tragedy jest jak najbardziej poprawnym określeniem i oznacza po prostu wielką tragedię. Teraz przejdźmy do trzeciego nagrania, które będzie dość krótkie. Jest to nagranie z wizyty w Londynie. Zobaczmy fragment.
Thank you very much, uh, Mister Prime Minister. Ladies and gentlemen, it's true, this is my first time on uh, Downing Street, but not the first time in uh, London and in the United uh, Kingdom. I'm delighted that my first uh, visit in the New York uh, brings me to London, to the United Kingdom. Thank you very much, Prime Minister, for this kind invitation. Of course, Poland and Great Britain are close allies for decades, but it's not time for history. Now we are especially strong, and this relation, strategic partnership, is nowadays uh, most important in the field of security, as uh, Mister Prime Minister emphasized. It's very important in the field uh, of uh, security.
No tutaj przyznaję, że zauważam spory progres, jeśli chodzi o poprawność gramatyczną. Tutaj błędów naprawdę trzeba się doszukiwać, a wcześniej one były dość łatwo zauważalne. Jest to dość krótka wypowiedź, być może Karol Nawrocki nauczył się jej nawet na pamięć, nie wiem. Na pewno popracowałbym jeszcze trochę nad wymową, bo w tym aspekcie nie widzę za bardzo poprawy i słychać taki trochę polsko-rosyjski akcent, tak bym to nazwał. I zostało nam jeszcze jedno nagranie.
Of course, United States of America are the most important Polish bilateral ally, but we also appreciate a lot uh, NATO. We are the part of NATO, and uh, we feel responsible for NATO. This is the biggest alliance in the history of twentieth century. I think, like Mark Rutte, the NATO is uh, stable, NATO is solidifying, but we of course recognize some problems about the Greenland.
No tutaj znów pojawiają się pewne błędy z przedimkami i w tym akurat przypadku jest to dość istotne, bo te przedimki są częścią nazwy kraju. Tutaj padło United States, powinno być The United States. Wcześniej też ten błąd się pojawiał i pojawiło się The Greenland. Powinno być po prostu Greenland, czyli powiedział to dokładnie na odwrót. No czasami to nie jest takie oczywiste, czy powinniśmy użyć przedimka, czy nie, ale na pewno warto to wiedzieć, jeżeli mówimy o jakimś kraju, no bo wtedy jeżeli ten przedimek tam występuje, to on jest nieodłączną częścią nazwy danego kraju. Było jeszcze coś takiego jak We are the part of NATO. No, NATO składa się z, z wielu części, z wielu członków, więc powinno być a part of NATO. Było jeszcze twentieth century zamiast the twentieth century.
Oglądajmy dalej.
And I'm looking at the problem of uh, Greenland from the strategic uh, side. We have Chinese, we have Russian. We feel in Poland Russian threat for three centuries uh, even, and we understand it at all in eastern flank of NATO. And if we consider, ladies and gentlemen, that global G D P is consisted of uh, fifteen percent of uh, European uh, Union involvement and fifteen percent of United States.
Right.
No, padło tutaj takie dosyć niezgrabne zdanie jak we have Chinese, we have Russian. Powinno być Russians. Było też coś takiego jak global G D P is consisted of. Is consisted of. To jest niepoprawne. Powinno być global G D P consists of. W słowie European nie, niewłaściwie zaakcentował nie tą sylabę, co trzeba. Powinno być European, a nie European. To brzmi tak troszeczkę dziwnie. No i jest się do czego przyczepić, jeśli chodzi o poprawność, ale ważne jest to, że Karol Nawrocki mówi płynnie, z pewnością siebie, nie jąka się i no, nie szuka przez godzinę jakiegoś słowa, czy nie zastanawia się bardzo długo, jak coś powiedzieć, tak jak niektórzy.
And, and, and we, and we, we have, uh, for example, um, um, common, uh, common um, security missions. And this is, and this is, I, I can, I can tell you. Um,
Generalnie myślę, że jest całkiem nieźle. Powiedziałbym, że jest to poziom good enough. Jest nad czym popracować, jeśli chodzi o kwestie językowe, ale tak jak wspomniałem, pewnością siebie i płynnością wypowiedzi można zatuszować wiele błędów i myślę, że to się Karolowi Nawrockiemu całkiem nieźle udaje. Jeżeli czujemy, że powiedzieliśmy coś niepoprawnie i zatrzymujemy się, próbujemy to powtórzyć, parafrazować, to często to pogarsza sprawę i jeszcze bardziej zwraca uwagę na ten błąd. Ale jeśli pomimo jakichś drobnych błędów mówimy dalej, to możemy zrobić dużo lepsze wrażenie i wtedy te błędy nie są aż tak widoczne. A jeżeli Ty chcesz nauczyć się jakiegoś języka obcego i chcesz regularnie dostawać przydatne porady oraz poznać najskuteczniejsze metody nauki, zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już za tydzień.